Cześć stary. Kupa lat.
O, ale niespodzianka!
No.
<laughs> Siadaj!
Cześć, a dzięki.
Siadaj. Co tu robisz?
No wyobraź sobie, jestem na urlopie, wypoczywam.
Na urlopie? To ja też jestem na urlopie.
O, no właśnie, wakacje to i urlop.
Tak. Ładna pogoda, park, świeże powietrze. No, to rozumiem.
No, no ja jeżdżę sobie rowerkiem.
Aha.
Niedużo dzisiaj, dopiero jakieś pięćdziesiąt kilometrów zrobiłem.
Co?
O, a, no ale jeszcze do wieczora to jeszcze trochę zrobię.
pięćdziesiąt kilometrów na urlopie? No, nieźle, nieźle.
Bardzo mnie to relaksuje.
Czekaj, yy, czy ty dalej pracujesz w tej branży informatycznej?
Tak, programuję, cały dzień programuję.
Aha. No, to wyobraź sobie, że ja cały czas <laughs> siedzę w Polkowicach i pracuję w kopalni.
A, bo ty w górnictwie.
Tak, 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 tak.
Pod ziemią.
No, ro- o, tak, robota.
O, ciężka praca.
Robota ciężka. Sobie siedzę teraz i odpoczywam.
Mhm.
Eee, siedzę, wiesz, świeże powietrze, a tu poodpisuję na jakieś maile, a to jakieś filmiki pooglądam, a to jakąś pogodę sprawdzę. Słowem, nic lepszego mi się zdarzyć nie mogło.
No nie wiem, nie wyobrażam sobie takiego odpoczynku przed komputerem.
Dlaczego? No ja sobie nie wyobrażam chyba jeździć czterdzieści kilometrów, jak powiedziałeś, a może i nawet więcej. No daj spokój, stary.
No ale to właśnie rozluźnienie mięśni, ruch, to, to jest, to jest to, czego potrzeba w odpoczynku.
No nie, relaks, cisza, spokój, brak ruchu jest odpoczynkiem, a nie machanie pięćdziesiąt kilometrów dziennie. Coś ty.
No nie, nie, nie.
Wiesz, coś...
Psucie sobie oczu. Wiesz co, wydaje mi się, że ty nie potrafisz odpoczywać.
Nie, nie, no czekaj, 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 <laughs> to ty chyba nie potrafisz odpoczywać.
No nie. Jadę.
Ale...
Trzymaj się.
Wiesz co?
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym i w ostatnim już, słuchajcie, odcinku w tym sezonie, w tym roku szkolnym.
Zbliżają się wakacje, jest piękna pogoda, jest ciepło, więc nagrywamy w parku.
Mhm. Powiedz w takim razie, kto z nas miał rację w tej kłótni?
Mieliśmy tu sytuację, w której dwie osoby mają różne modele wypoczynku.
Właśnie.
I teraz chciałoby się powiedzieć, że tylko jeden z tych modeli jest właściwy, a drugi nie.
Mhm. Mhm.
Ale wyobraźmy sobie programistę, który przez cały dzień siedzi przed komputerem i konstruuje jakieś skomplikowane kody, po czym wraca do domu i zaczyna grać na konsoli w ramach odpoczynku.
Tak. Mhm. Mhm.
Czy on wtedy odpocznie? No raczej nie, będzie go bolała głowa, będą mu łzawić oczy, nie będzie to wypoczynek.
No tak. Tak.
Więc dla niego najlepszym sposobem na wypoczynek byłby spacer po parku, jazda na rowerze, bieganie, chodzenie. A z drugiej strony
Z drugiej strony wyobraźmy sobie tegoż górnika, czy też osobę, która ciężko pracuje fizycznie, żeby zachęcać go później jeszcze do joggingu codziennego.
tak, albo na przykład listonosza, który... Tak, otóż to, to mogłoby się skończyć fatalnie, mogłoby się skończyć kontuzją.
Mhm. Masz rację. W takim razie może obydwaj mieliśmy rację?
Na pewno tak, e, dlatego że wypoczynek mm, powinien y, nas relaksować, czyli powinien po pierwsze odrywać nas od tego, czym zajmujemy się na co dzień, a po drugie e, aktywność, która podczas wypoczynku jest preferowana, powinna być różna od aktywności w pracy.
Mhm. Tak.
I teraz
Angażować inne bodźce, angażować inne sensoryczne e, bodźce, które powodują, że my odpoczywamy.
o tak, odrywamy się.
Mhm.
Oczywiście ten podstawowy, najważniejszy wypoczynek, jakim jest sen, jest dla każdego taki sam i, i wszyscy potrzebujemy te osiem, siedem osiem godzin spania na dobę.
Tak.
Natomiast relaks, czy ten taki odpoczynek, który jesteśmy, nie każdy o tym pamięta, który jesteśmy zobowiązani zapewnić sobie w czasie dnia, powinien być czymś innym niż to, co zajmuje nas w pracy.
Mhm. E, słuchajcie, okres wakacji właśnie nadchodzi. E, to dobry czas, ten początek, żeby zaplanować sobie dobrze ten wypoczynek, żeby było i trochę ruchu, i trochę tego, tej, tego relaksu, tego bezruchu również. Warto zbilansować sobie odpoczynek. To brzmi dziwnie, ale wydaje się, że to jest chyba warte przemyślenia.
Tak.
Słuchajcie, początek roku, koniec roku, początek wakacji. Zaplanujmy sobie dobrze te wakacje.
To jest znamienne, że uczymy się pracować, uczymy się planować pracę, ale nie uczymy się planować wypoczynku.
Tak. Świetnie.
I często o tym zapominamy i to może się dla nas źle kończyć.
Mhm.
Poza tym trzeba jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie nawet jeżeli znajdziemy dla siebie coś, co jest wypoczynkiem, czyli jeżeli ja pracuję fizycznie i wpadnę na pomysł, że w weekend będę odpoczywał, ale nie ruszając się i przez dwa albo trzy dni będę siedział na kanapie i oglądał telewizję, to może się okazać, że się zmęczę tym wypoczynkiem.
Mhm. Mhm.
Więc wypoczynek powinien być też urozmaicony. On też nie, nie, nie może być jednolity, ponieważ w pewnym momencie nas zmęczy.
Tak, tak. Zgadzam się.
Jeżeli ktoś jest e, uczniem i siedzi przez kilka godzin w szkole, no to jego wypoczynek też nie powinien polegać tylko i wyłącznie na bieganiu lub jeżdżeniu na rowerze od rana do nocy, ponieważ no też gdzieś zaburzy się ten, ten rytm. E, Wydaje się, że wypoczynek powinien być nastawiony na inną aktywność niż aktywność, która nas zajmuje, ale powinien być urozmaicony.
Zazwyczaj. Mhm. Słuchajcie, w takim razie Jeśli korzystacie z takich organizerów w, w czasie całego roku szkolnego, gdzie planujecie sobie cały dzień, planujecie sobie wszystkie elementy swojej pracy, to w, na czas wakacji zróbcie to, co proponowałeś. Weźmy organizer i zaplanujmy sobie e, codziennie, e, co i jak będę robił, żeby wypoczywać. Żeby to było urozmaicone pod względem ruchu i bezruchu, przestrzeni, w której jesteśmy, bo to też jest, słuchajcie, bardzo ważne, gdzie wypoczywa, wypoczywamy. I razem to roz, rozpiszmy na każdy dzień.
Tak.
To byłoby świetne rozwiązanie.
Pamiętając o tym, że odpoczynek należy się zarówno ciału, jak i umysłowi.
Mhm.
Czyli powinniśmy zaplanować takie działania, które zrelaksują nas, nas intelektualnie i takie, które zrelaksują nasze mięśnie.
Aha. Aha. To jest ten dobry czas, żeby zaplanować sobie albo powrócić do mojego hobby, które mam, e, pomyśleć, jakie książki przeczytam w tym okresie e, wakacyjnym, e, gdzie pójdę, w jakie przestrzenie e, się udam, e, gdzie będę odpoczywał.
I warto też zaplanować odpoczynek aktywny, tak? Jazda na rowerze, jazda na rolkach, może bieganie, może wspinaczka, może chodzenie po górach, może pływanie.
Hmm?
Dobrze jest, kiedy i czytanie książek, i ruch na wakacjach będzie dla nas czymś, co często robimy.
I co ważne, to jest też ten dobry czas, żeby spotkać się ze znajomymi, ale to jest też dobry czas, żeby pobyć samemu. Pamiętajcie o tym, te dwa elementy też są elementami wypoczynku.
Tak.
Słuchajcie, w takim razie tak, kończymy ten rok szkolny, tak jak powiedzieliśmy. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami, że subskrybowaliście, lajkowaliście, komentowaliście. My ruszamy dalej. Na pewno w nowym roku szkolnym będziemy nagrywać nowe odcinki. Mamy kupę nowych pomysłów, będziemy je wdrażać.
Tak, ten rok był pracowity.
Mhm.
W czasie trwania tego roku pojawił się setny odcinek Pstryków, czyli spełniła się obietnica z jednego z odcinków na samym początku, kiedy pamiętam, rozmawialiśmy o tym, że obiecuję, że nagramy sto odcinków.
Mhm. Mhm.
To się udało, bardzo, bardzo się cieszymy z tego powodu.
Dziękujemy Bartku za to, że jesteś z nami, że pomagasz nam bardzo.
Choć, choć cię nie widać nigdy.
Bez ciebie to... Tak, bez ciebie to w zasadzie byłoby ciężko, więc za to bardzo, bardzo dziękujemy.
Oczywiście jak co roku mamy przygotowaną niespodziankę na wakacje, taką mniej, e, mniej naukową, bardziej filozoficzną, mniej etyczną, bardziej filozoficzną.
Hmm. I oczywiście będzie to jak zawsze tryptyk.
Jak zawsze tryptyk.
Tak, tradycyjnie.
Tradycyjnie.
Słuchajcie, w takim razie wypoczywajcie yy, na różne sposoby. Widzimy się po wakacjach, wypoczęci, zrelaksowani, z nowymi pomysłami. Yy, ruszamy dalej.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce lub po wakacjach.